To już czwarta odsłona gali sportów walki Iron Fist w Szczecinie. Impreza od początku cieszy się wielkim zainteresowaniem.
Czwarta edycja gali międzynarodowej imprezy, która cieszy się coraz większą popularnością i jest bardzo wysoko oceniana w branży, powoduje, że trybuny są wypełnione do ostatniego miejsca.
Podczas gali nie zabrakło wrażeń, można było obejrzeć 6 walk Muay Thai oraz 5 walk MMA. 5 walk Muay Thai były to walki o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski. Naprzeciw Polaków stanęli Włosi, jednak udało im się zwyciężyć tylko jeden raz. Najwięcej emocji w kategorii Muay Thai wzbudziła jednak walka numer 5.
Będzie walka Muay Thai dwóch pań, dwóch najlepszych polskich zawodniczek w kategorii wagowej 57. Te panie jeszcze nigdy nie miały okazji ze sobą walczyć, walczą na świecie, zdobywają tytuły i to będzie ich pierwsze starcie.
Walkę kobiet jednogłośnie na punkty wygrała Joanna Jędrzejczyk. Nam udało się porozmawiać z nią zaraz po walce. Jak się okazuje, sporty walki i to te najbardziej kontaktowe przestają być sportami męskimi.
Trenowałam i walczyłam poza Polską, nie tylko w Europie, również i na innych kontynentach. Ten sport jest naprawdę oblegany przez kobiety. Zdziwiłam się, jak poleciałam pierwszy raz na Mistrzostwa Świata, że no były tam setki kobiet walczących.
A walka kobiet była jedną z najbardziej widowiskowych sobotniego wieczoru. Fakt, że obie panie są mistrzyniami świata, dodatkowo rozgrzewał emocje. Obie zawodniczki walczyły świetnie, jednak treningi zagraniczne są znacznie cięższe, co dało przewagę Joannie Jędrzejczyk. Jak zatem Joanna Jędrzejczyk oceniła przeciwniczkę?
Marta jest bardzo dobrą zawodniczką. Nie była jakoś tam łatwą przeciwniczką, stawiała opór i dość silnie biła.
Iron Fist to pierwsza taka impreza w Szczecinie, jednak jak się okazuje bardzo potrzebna. Jej ranga rośnie z edycji na edycję, a i trybuny są zawsze pełne. Iron Fist to krew i pot na ringu, a jak wiadomo, te dwa czynniki wywołują wielkie emocje wśród widzów. Nic więc dziwnego, że w niektórych momentach gali było głośniej niż podczas meczy Pogoni.